Nowenna do Miłosierdzia Bożego, dzień czwarty, poniedziałek wielkanocny. Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Dziś sprowadź mi dusze pogan i tych, którzy mnie jeszcze nie znają. I o nich myślałem w gorzkiej swej męce. A przyszła ich gorliwość pocieszyła serce moje. Zanurz ich w morzu miłosierdzia mojego. Jezu najlitościwszy, który jesteś światłością świata całego, przyjmij do mieszkania najlitościwszego serca swego dusze pogan, którzy Cię jeszcze nie znają. Niechaj promienie Twej łaski oświecają ich, aby i oni wraz z nami wysławiali dziwy miłosierdzia Twego i nie wypuszczaj ich z mieszkania najlitościwszego serca swego. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze pogan i tych, co Cię jeszcze nie znają, a które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Pociągnij je do światła Ewangelii. Dusze te nie wiedzą, jak wielkim jest szczęściem Ciebie miłować. Spraw, aby i one wysławiały hojność miłosierdzia Twego na wieki wieczne. Amen. Teraz należy odmówić koronkę do miłosierdzia Bożego.